Dzień dobry Państwu. Pozdrawiam serdecznie z Filharmonii Kaszubskiej w Wejherowie. Chcę bardzo ciepło przywitać uczestników tegorocznej edycji przeglądu piosenki Bazuna. Przeglądu, który ma duże znaczenie na Pomorzu i Kaszubach, ale przede wszystkim oddziaływuje na cały kraj. Bardzo się cieszę, że w tych różnych odsłonach piosenki Państwo uczestniczycie. Nie tylko w piosence rajdowej, turystycznej, ale także i poezji śpiewanej czy country i folku. Chcę powiedzieć, że Bazuna to projekt bardzo trwale związany z tradycją kaszubską. Wywodzi się jego nazwa od instrumentu, który na Kaszubach miał bardzo duże znaczenie, znaczenie sygnałowe, znaczenie muzyczne. Uczestniczył w wielu obrzędach i zwyczajach Kaszubów. A Bazuna to także projekt, który był związany z naszym działaniem Wejherowskiego Centrum Kultury. W dwa tysiące osiemnastym roku zrealizowaliśmy warsztat dofinansowany przez Instytut Muzyki i Tańca. Warsztat, którego treścią było poznawanie instrumentów muzycznych, ludowych instrumentów muzycznych i uczenie się, w jaki to sposób można te instrumenty przywrócić współcześnie do życia poprzez kontakt z mistrzem. Te warsztaty w kategorii właśnie mistrz-uczeń miały nam dać szansę na powrót do tych instrumentów, konkretnie do bazuny. Nasz projekt Bazuna, tradycje kaszubskiej, dźwięki kaszubskiej tradycji miał przywrócić do codzienności, do współczesnego życia wielu zespołów, właśnie tych folkowych najczęściej, ten instrument. Prowadził je pan Grubba, który podczas warsztatów nauczył uczestników, jak wykonać bazunę. W tle za mną właśnie są te instrumenty, które powstały podczas warsztatów w dwa tysiące osiemnastym roku. Instrumenty są żywe i grają. Chcę powiedzieć, że uczestniczyły i w projektach teatralnych, w naszym spektaklu Bursztynowa Balladyna, ale także pokazaliśmy je podczas Nocy Świętojańskiej w dwa tysiące osiemnastym roku i co roku używamy ten instrument przy wydarzeniu plenerowym Nocy Świętojańskiej, Noc Kupały, tak się u nas to wydarzenie nazywa. Ale chyba co najważniejsze, chcę powiedzieć, że ten instrument wybrzmiał, tak jak ongiś, z dachu Filharmonii Kaszubskiej, wtedy kiedy uczestnicy warsztatów wykonali ten instrument w wielu oczywiście sztukach i zabrzmiał nad miastem Wejherowem właśnie z dachu Filharmonii Kaszubskiej. Drodzy Państwo, i Państwa przegląd Bazuna, i instrument, którego chcemy współcześnie używać w swoich wykonaniach artystycznych, Są ściśle ze sobą powiązane i ja życzę Państwu w tegorocznym konkursie wielu przygód, wielu doznań i przede wszystkim tej satysfakcji śpiewania. I używajcie także i ten instrument w swoich wykonaniach. Powodzenia!
Całe życie byłem stolarzem, całe życie robiłem z deskami i tu z drzewa coś wykonać, muszę na to jechać. I dlatego się zaczęło się, znalazłem się tutaj.
Prowadziłem warsztaty z budowy bazuny w Filharmonii Kaszubskiej w Wejherowie. Z zawodu jestem muzykiem, ale hobbystycznie lubię robić w drewnie. W związku z tym, że było zapotrzebowanie w kapeli na bazunę, a otrzymałem bazunę niezbyt dobrze grającą, prawie wcale nie grającą, postanowiłem zrobić własną bazunę, która będzie grać. A to było pewnie jakieś osiemnaście lat temu. I od tego momentu zaczęła się przygoda właśnie z robieniem i skonstruowaniem i tworzeniem instrumentu muzycznego takiego jak kaszubska bazuna. Ja oczywiście troszeczkę zmodyfikowałem to, co dawno temu było i zro- postanowiłem zrobić właśnie takie bazuny, jakie tutaj z tyłu widać. Bazuna to jest instrument, tak zwana trąba. Pochodzenie tego instrumentu to jest bardzo stare, tak jak prawie jak człowiek istnieje, jak, jak, jak pochodzenie pierwsze to jest właśnie, pierwowzór to jest róg. Bawoli róg, na którym grano niegdyś, niegdyś na polowania jakieś ostrzegawcze.
Wejherowskie Centrum Kultury, którego siedzibą jest Filharmonia Kaszubska, wspiera działania związane z kultywowaniem tradycji Kaszub. Wielokrotnie gościło na swoich deskach zespoły folkowe, ludowe, które zgłaszały potrzebę instrumentów ludowych wprowadzać do swojej twórczości. Dlatego też postanowiliśmy wziąć udział w programie Instytutu Muzyki i Tańca Szkoła Mistrzów Budowy Instrumentów Ludowych.
To jest jakby zapomniany instrument. Swego czasu był zapomniany, tylko gdzieś, gdzieniegdzie w jakichś tam w starych zespołach były jakieś bazuny przez, wykonane przez kogoś, a ja postanowiłem to stworzyć, od, odtworzyć, żeby to jednak młodsi zaczęli to robić i żeby ten um, instrument nie zaginął, żeby można było na nim grać przez następne pokolenia. Pierwszym etapem jest dobry dobór, dobór materiału o odpowiednich słojach. Słoje muszą być bardzo zbite i proste, bez sęków.
Drugim etapem jest przygotowanie takich szablonów do wycięcia wstępnego tych kształtu bazuny, według, według których trasujemy na deskach ten wstępny kształt bazun, wycinamy odpowiednią ilość desek o tym kształcie i klei, następnie je kleimy. Tworzymy dwie połówki, które e, następnie przekładamy przez środek karton, żeby, je, żeby ich nie, nie skleić. Kleimy je wszystkie do, w jedną całość. Następnie po wyschnięciu mocujemy ten cał, tą czarę, czarę głosową do takiego specjalnego stołu, gdzie, gdzie te bazuny się można, można obracać. Bierzemy ośniki, którymi zewnętrzny kształt y, ciosamy tymi ośnikami. Y, robimy ten kształt, który będzie miała ta bazuna. Jak już obrobimy już ten kształt, zrobimy ten, nadamy tej bazunie ten kształt, który ma być, rozpoławiamy te dwie, dwie części na pół. To jest właśnie to. I jest. Jedna jest przepołowiona. Wtedy dopiero trasujemy ten, tą bazunę w środku, odpowiednim tym kształcie, który nas interesuje. Bierzemy dłuta i drążymy ją ze środka na odpowiednią grubość i wymiary, tak jak szablony pokazują.
W Kaszëbach stôri chëczë, w nich dzéwczãta do robòtë, z nich pòcechë môsz co trzeba, nie zabraknie nigdë chleba. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wòłają nas. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë wòłają nas. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wòłają nas.
Dłuta podobne oczywiście, ale technika pracy tymi dłutami już była całkiem inna. Technika polega na tym, żeby tym dłutem wiór długi strugać, jakby się heblowało przez całą długość, żeby tą jednak gładkość w środku zachować, żeby ten instrument po wykończeniu wybrzmiał i, i, i dobrze zagrał, tak?
Nasz mistrz Paweł tłumaczył, jak bardzo ważny jest każdy element wycieniowania każdego skrawka tego drewna, żeby było jak najcieńsze, jak najdokładniejsze, najbardziej okrągłe, żeby wydobyć ten najdoskonalszy dźwięk.
Było widać, że rzeźbiarz rzeźbi, czyli jakby łyż, łyżką, czyli tak wydrążając, a tu trzeba trzymać dłuto zupełnie inaczej, czyli trzeba trzymać prostym, długim wiorem. Tego musieli się tego nauczyć. Następnie, jak już jest obrobione w środku, mamy Obrobione i wypolerowane, wy, wyczyszczone, lakierujemy w środku odpowiednim lakierem. No i w moim przypadku tu jest politura szelakowa. Jak już jest wszystko dobrze zrobione, bierzemy te dwie połówki, kleimy je na klej Rakol, ściskając takimi metalowymi obejmami. I tu musi być równomiernie, znaczy roz, wszędzie rozsmarowany i to dobrze, nie musi być tak na, na jak dyla, bo to może nie uszczelnić wtedy.
Kaszëbsczi las, Kaszëbë wòłają nas.
Kto chce pòznac piękny brudczi, niech nie sklerzy swòje dëtczi i wëjedze na Kaszëbë, rosną brudczi nibë grzëbë.
Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë, Kaszëbë wòłają nas. Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë.
Jak już to zrobimy, zdejmujemy te obejmy i do końca wyrównujemy ten kształt, które jakieś nierówności, które pozostały, pozostawiły, pozostawiły te, te obejmy. To likwidujemy, lakierujemy też politurą naturalną i praktycznie czara głosowa jest zrobiona.
Kaszëbsczé jezora, kaszëbsczi las, Kaszëbë wòłają nas.
Trudność polega też w wykonaniu tych, tej, tej bazuny, bo y, narzędzia do obróbki tych, tej, tej, tego instrumentu nie można kupić w jakimś hipermarkecie czy jakimś innym sklepie. Wszystkie narzędzia trzeba praktycznie dorobić. Poza ośnikami. Ośniki to można zakupić, ale dłuta już trzeba odpowiednio o, obrobić, nadać im kształt odpowiedniej wielkości, długości, żeby nadać okrągły kształt tej bazunie w środku. Po wykonaniu czary głosowej należy jeszcze zrobić łącznik w tych bazunach obrzędowych, czyli tych długich. Łącznik robimy już z innego drewna, takiego odpornego na pęknięcia, z innego drewna niż, niż, niż jest instrument wykonany i go doklejamy do tej części, yy, części, czyli czary głosowej. Na tej drugiej części ustnikowej tam trzeba zrobić taki rowek i nakleić korek, gdzie będzie część to ust, ust, będzie uszczelni, miejsce uszczelnienia e, tego instrumentu i że będzie spajać jakby te dwie, dwie połówki.
Nasze rodzinne Kaszëbë, tu je nasza ziemia, kochamy ojczyzna.
Bò to tu są nasze.
Jak już wszystko zrobimy, no to następuje część sprawdzenia, czy też gra. No ciężko pracowali. Na początku myśleli, że to jest tylko tak, no, zrobić. A jak zaczęli drążyć, jak dostali dłuto do ręki, dopiero zobaczyli, ile to pracy wymaga w środku to drążenie. Na zewnątrz, tymi ośnikami, żeby zrobić ten kształt, ile to pracy wymaga ten zewnętrzny i wewnętrzna, wewnętrzna obróbka tego drewna.
Dużo się tu nauczyłem, aczkolwiek no, do rzeźbiarstwa tak jakby jest to, jest to, to, to dość ciekawe i trzymanie dłuta na przykład to zupełnie inne niż w stolarstwie zwykłym.
Nie zdawałem sobie sprawy, ile może być z tym trudności i na ile elementów, drobnych detali trzeba zwracać uwagę, aby końcowy efekt był estetyczny, ale też i miał swój dźwięk.
Jeśli chodzi o część pierwszą, tą część ustnikową, to już jest w ten, w ten, w ten sam sposób dobieramy właśnie dwie deski do kupy, tylko że ich nie, nie, od razu nie kleimy, tylko drążymy. Najpierw je drążymy w środku, następnie jak już są wydrążone w odpowiednim kształcie i odpowiednich wymiarach, kleimy je razem i po sklejeniu nadajemy kształt zewnętrzny, który nas interesuje do tej bazuny.
Do realizacji warsztatów zaprosiliśmy pięciu uczestników, którzy mają wiedzę w obróbce drewna, są stolarzami, aby po zakończeniu warsztatów móc tradycję wykonywania instrumentów kontynuować.
W Knopiciu bazuna była używana przez chłopców, którzy paśli bydło czy tam owce na łąkach i gdy wchodzili do wsi, to oznajmiali, że idą na tych, na tych bazunach, oznajmiali, że e, oni już wchodzili, weszli do, do wsi i już mają ludzie wyprowadzać swoje bydło czy owce na ulicę, które oni zabierali na łąki. Obrzędowa już miała, miała troszeczkę inne znaczenie, bo to były te, tak zwane sygnalizacyjne instrumenty. Dużo w ogóle używano, bardzo dużo na jeziorach przede wszystkim. Używano jako, jako sygnały w, w, podczas burz, podczas w ogóle mgieł, mgieł najbardziej. Gdzie nie było widać brzegu, no to z brzegu y, trąbiono na tych bazunach i wtedy ten dźwięk się roznosił i wiadomo było, gdzie ten brzeg może się znajdować. I to było, jeśli chodzi o sygnalizacyjne. Obrzędowe, no to na obrzędach, no to wszystkie oznajmianie Nowego Roku, Noc Świętojańską i praktycznie wszystko, co, co tylko można było w ciągu roku, co to człowiekowi towarzyszy, jakieś uroczystości, można było na tym, czy grali na tych instrumentach obrzędowych.
Bardzo się zintegrowaliśmy i bardzo fajnie razem nam się współpracowało i jeden drugiemu sobie pomagał, nie było żadnej rywalizacji.
Atmosfera w grupie była super, no w ogóle pan Paweł to jest mistrz świata.
Fajny w ogóle klimat stwarzał, Takiej atmosfery na tych warsztatach. Też rozmawialiśmy w języku kaszubskim.
Nie mogłem się doczekać następnej soboty, żeby przyjść i tam sobie po, podziałać tu z chłopakami, nie?
Było to dla mnie bardzo fajne przeżycie, ba- bardzo długo to zapamiętałem. Jest to bardzo miłe. Drzewo zresztą jest miłe, przyjemne w obróbce. Daje to wielką satysfakcję, radość, że miałem elementy z drzewa, z desek i zrobiło się okrągłe, lekkie, piękne i jeszcze do tego gra.
Gram na instrumentach, ta bazuna wpisywała się do tego, aby coś nowego stworzyć własnymi rękami przy systematycznej pracy.
Chcielibyśmy zrobić bazunę własną dla własnego użytku i tak, żeby po prostu niekoniecznie na niej grać, bo nie jestem muzykiem, ale chciałbym taką stworzyć, kto by na tym skorzystał później.
Jestem bardzo dumny z, z tego instrumentu, z tej bazuny, bo jednak ten kunsztyng doprowadzenia do końca, tak, całości i później zapolitorowania tego instrumentu. I jak pan Paweł robił próbę, jak to wybrzmiało i mówił, że to, to będzie grało, to, to jednak serce się raduje, bo własnymi rękoma stworzyło się instrument, który wydaje dźwięki, można na nim grać.
Efekty warsztatów można było usłyszeć dwudziestego drugiego czerwca w ramach Nocy Kupały w wykonaniu zespołu Fukus i Agaty Naczke, która zagrała na bazunie w towarzyszeniu innych instrumentów. Kaszubska bazuna urzekła nas tym, że jest prosta, natomiast nie jest łatwa w wykonaniu. Trzeba skupienia i umiejętności, aby instrument zagrał.
Ja myślę, że, że po tych warsztatach więcej osób będzie chciało zrobić takie instrumenty, a ten instrument naprawdę ma swoja dasia. To sa dopiero uzdrzy, jak sa na nim zagry, że ten instrument naprawdę ma swoja dasia, tak jak skrzypce.